Szanowni Państwo, żyjemy w czasach szczególnych. W mojej blisko pięćdziesięcioletniej pracy na uniwersytecie nie pamiętam, by była podobna sytuacja jak dzisiaj, gdzie jesteśmy zagrożeni szerzącą się epidemią choroby wirusowej. Sygnały, które płyną z różnych stron, wzbudzają zrozumiały niepokój. Ja też się niepokoję, bo przecież mam i bliskich, i współpracowników, a zależy mi na tym, jako rektorowi, ażeby zapewnić poczucie bezpieczeństwa pracownikom, doktorantom, studentom. Podjęliśmy stosowne działania na uniwersytecie, które mają przyczynić się do zablokowania, do wstrzymania rozprzestrzeniania się szerzącej się choroby. I tu zachęcam, by z tymi różnymi komunikatami, które są wysyłane, zawsze się zapoznawać. No przede wszystkim zachęcam do tego, by stosować podstawowe zasady higieny osobistej, myć często ręce, ograniczać spotkania, unikać wszelkich miejsc, gdzie tłumnie przebywają osoby. Ale też pamiętajmy o tym, że są osoby chore i o nich powinniśmy zawsze myśleć jako o tych, którzy oczekują pomocy, oczekują chociażby słowa wsparcia i powinniśmy nie kierować się swoimi obawami, tylko kierować się tym, co na co dzień powinno nam przyświecać. Solidarność między ludźmi, wspieranie się nawzajem. I w tej trudnej sytuacji także o to apeluję, abyśmy nie zapominali o tym, że jesteśmy wspólnotą akademicką, że jesteśmy razem i powinniśmy myśleć o naszej wspólnej przyszłej pracy. Czasy choroby miną. Niewykluczone, że najbliższe dni będą trudne, bo choroba się szerzy, ale na pewno będzie moment, gdzie choroba ustąpi i wrócimy do normalnych zajęć, do normalnej pracy i myślmy w związku z tym pozytywnie o tym, co przed nami.